Dzień dobry. W piątek pisałem polski, na pewno spytacie, jak mi poszło. Przychodzi taki czas w życiu twórcy, że trzeba pomyśleć. Ale to było twórcze. Zaraz wyjdzie, że pisałem całkiem niedawno maturę z polskiego. Czymże jest hejtowanie? Profesorze Mateuszu, proszę zaczynać. Dziękuję. Hejtowanie to nic innego jak nadużywanie takich słów jak ja pier... ty masz głupią mordę, kurwa, stara to pierdolona dzika, kurwa. Temu już panu podziękujemy, rozumiem, internet to wielka perwersja. Młodzi ludzie nas oglądają i zobaczcie, co potem rośnie.
Co się ma dziać, ale się nie przestanie, bo to ja, ty głupi baranie, teraz ja tu nadaję.
Jakiż jest mój stosunek do hejtu? To są bardzo mądrzy ludzie, którzy bardzo dużo wiedzą o życiu, używają takich pięknych sformułowań, nie klną nigdy tak, że to są Przepraszam, zamknij się. Jakiż jest mój stosunek do hejterów? Haha.
Wiesz, że hejty mam z natury gdzieś, dlatego nie mam z tym problemu. Możesz mówić co, zanim powiesz o mnie źle. Najpierw kurwa pogadajmy, bo napinasz się jak stringi, a potem grzejesz jak czajnik. Są ci, co wiedzą gówna, pierdolą i pierdolą i
Co ja na swój temat muszę czytać na to się wytnie.pl. Zresztą całkiem niedawno zacząłem z nimi współpracę. Zresztą sami zobaczcie. Co to za grubas? Nie wiem, gdzie można znaleźć takiego naleśnika. Jeszcze dowiedz się, co to jest vlog. A wiecie, gdzie ja mam te wszystkie komentarze? Tak, dokładnie. Nie usłyszałeś? To nie mój problem. Hejty od zawsze były, hejty zawsze będą, nimi nie ma co się przejmować i koniec. My się widzimy za 220 łapek w górę. Wy się trzymajcie, na razie.